Ustawicie się polanie w kolejce, czy wolicie wszyscy naraz? Może tak złowisz nam coś do jedzenia po tej potyczce?
Ja zawsze wypuszczam. Ty zabijasz każdego, komu spuścisz łomot?
Pokażę ci, jak robiliśmy to w Ikati.
Um, Jax powiedział, że będę tu mieć rywali.
Wydaje mi się, czy nagle zrobiło się tu dużo straszniej.
Ha? Nie, Jax! Ja jestem z tobą, bez nerwów.
Cieszę się, że mamy w zespole kucharza. To co na obiad? Nie masz nic, z czym sobie nie poradzę. Tysiąc lat walki, a ja się dopiero rozgrzewam. Horahim! Amhel Feligra! Ruszać się, drużyno!
Dziś stajemy do walki.
Potrzebujesz broni? Tego nie chcesz przegapić. Zwyciężanie nigdy się nie nudzi.